Cześć, witajcie. My idziemy sobie z Laloneskiem na spacerek. Ale wam powiem, że ja nie bardzo wiem, gdzie ja idę, bo ja jeszcze tu nie byłam. I coś czuję, że ja się bardzo zgubiłam. Idę do czyjegoś gospodarstwa. W ogóle nie mam pojęcia, jak przejść w stronę rzeki. Gdzieś musi być to przejście i właśnie ono jest gdzieś tu, ale ja niestety nie wiem. I tak musimy sobie wybadać. A, ja wyżej trochę pobiega, tu zgubię energię. <laughs> Słuchajcie, odnośnie mojego ostatniego filmu, e, vloga, może nie filmu, ale vloga, takie małe sprostowanie a propos turystów, bo po prostu źle się zrozumieliśmy. Może ja to w zły sposób po prostu powiedziałam? Może tędy przejdę. Nie chodzi mi o to, że ja nie lubię turystów jako ludzi, po prostu, że ten, tylko no, turyści jak turyści, też jestem turystą i fajnie jak jest się miło gdzieś po prostu goszczonym w jakimś kraju, czy gdzieś, gdzie jedziemy. A mi chodzi po prostu, nie lubię tego turystycznego całego ruchu, który jest na Islandii, dlatego że właśnie z mieszkaniami jest problem i, i też turyści bardzo dużo niszczą rzeczy tutaj, takie typu mchy wyrywają na przykład, wiecie, o takie coś mi chodzi. Bo tak, jako turystyka, turystyka jest bardzo pożyteczna dla każdego kraju, który ma coś do zaoferowania, praktycznie chyba każdy ma, oprócz Korei Północnej, chociaż też mają. <laughs> Nie ma co, Korea Północna też ma. Ale chodzi mi o to, że... O, zobaczcie. O, i grzybeczki są. Czyli już coś się dzieje. Fajnie są. Chodzi mi po prostu o to, że turyści bardzo dużo wnoszą, po prostu przywożą, przywożąc walutę, którą e, rząd islandzki, prawda, jednak ma jakieś, e, no, pienie-, kosz-, nie koszty, tylko po prostu ma korzyści z tego, nie? Ale tak jak mówię w ogóle, to po prostu turystyka mnie denerwuje w takim sensie, e, w takim sensie, już tu za grzybami patrzę, nie? Turystyka mnie denerwuje w takim sensie, że my mieszkańcy po prostu nie mamy gdzie przez to wszystko mieszkać, bo rząd, który jest tu, niestety nie zadbał w odpowiedni sposób o to. W zeszłym roku już było milion turystów, a na ten rok dwa tysiące szesnasty Katla! Już zapowiadają, już zapowiadają e, półtora miliona turystów. Także rozumiecie, po prostu my nie mamy gdzie za bardzo tutaj z mieszkaniami jest problem. Ja muszę przerwać, bo pies, sorki.
O, zgubiła się. Bym musiała się teraz schować, ale ona będzie mnie słyszeć, to stoję. Widzicie? Nie wiem, czy widzicie ją? O, biegnie. No, znalazła. W końcu. No, gdzie byłaś? Gdzie byłaś? No. Także widzicie, to wygląda tak, gdzie my tu idziemy. No i mam nadzieję, że wam wyjaśniłam tak pokrótce, o co chodzi z tymi turystami. Dlaczego ja właśnie powiedziałam tak, a nie inaczej. I tak jak mówię, nie mam nic przeciwko turystom, bo ja sama jeżdżę gdzieś i, i to jest bardzo miłe być właśnie fajnie przywitanym przez jakiś, e, po prostu gdzieś w jakimś państwie, czy przez jakichś ludzi. Także wiecie, to, to chodzi po prostu głównie o takie coś, że przez ten nasz problem mieszkaniowy. No znowu zginęła, no zobaczcie, małpa. Katla! Ona tam psa widziała wcześniej i po prostu to jest powód jej ucieczki w tej chwili. A że ja z wami gadam, do was gadam i szukam drogi, której nie widzę, i grzybów, to, że tak powiem, zgubiłam psa. Nie wiem, może ją słyszę gdzieś, nie wiem. Już co za pies, tragedia. Mnie denerwuje czasami ten pies. Ale idę sobie nazbierać właśnie tych tymianków. O jest, już mnie nie denerwuje, teraz już jest dobrze, tak. I patrzę, jakby tam przejść jakąś inną drogę. I nie bardzo wiem jak. I myślę, dlaczego myśmy w zeszłym roku przechodzili przez potok, przez rzekę. Być może właśnie dlatego, że ktoś już tędy szedł i nie było przejścia. Ale tu idę do jakiejś drogi, zobaczcie. O, tu idę do jakiejś drogi. O, drogi to raczej nie. Aha, ja szłam tamtędy i tamtędy trzeba było iść. Ale tam był płot, a tu jest trochę niżej. O, o Jezu. Że tu jest dziwnie. Co za tereny w ogóle ja wybrałam, co? Na wycieczkę naszą. Huh. Biegaj, bo mnie lina trzyma. Zobaczcie, jak mnie lina trzyma, no. O. <laughs> I sobie jakimś wąwozem idziemy z moimi dwoma grzybami. Fajne. O, jak pachną. Mm, fajnie pachną, a na pewno mają robaczki. O Jezu. Jakieś wielkie klocki tu leżą. Tu jakieś bydło chodziło, albo krowy, albo konie. Jakieś duże kloce leżą. Raczej konie, bo tu pewnie, pewnie tych koni pełno. Czyli okej, czyli my wyszłyśmy tędy. Mam nadzieję, że ja się nie zgubię, że znajdę samochód później, żeby wrócić do domu, bo to różnie bywa. No nic, idziemy sobie dalej. No, pięknie. O, o Jezus, jak ja się wystraszyłam. Ja myślałam, na jakiegoś węża nadepnęłam, a to była ta lina, ale ja...
O Jezu, co za szok. Ale zobacz, jak fajnie tu jest. Ja tu jeszcze nie byłam, tu ktoś ma dom. Jakiś letniskowy na pewno. Też cholera wie, co to jest. Na pewno letniskowy, ale super tu jest. Jaka cisza. Pięknie. I te łopiany. E, łopiany, Boże, nie łopiany, tylko te skrzypy. O Jezu, jak tu fajnie, ciepło. Zobaczymy, czy są jeszcze jakieś grzybki. Ptaszki słychać, które może nie atakują tym razem. Zobaczymy, idziemy dalej. Takim wąwozem nawet tutaj. Nie wiedziałam, że takie miejsca są ciekawe. Tak, jeść, jeść, wszystko jeść. Ale much, zobaczcie ile much. Nie wiem, czy widać te muchy, ale takie miejsca są, gdzie jest bardzo dużo takich małych muszek. Mmm, jarzębina, ale ta nie kwitnie, tak już kwitnie, zaczyna kwitnąć. Już teraz jarzębinę zaczynają kwitnąć. Muszę uważać, żeby nie połknąć. O, widzicie? Kieruj much. Muszę uważać, żeby nie połknąć jakiejś muchy. Ostatnio mi się udało połknąć muchę. Że tak powiem, nie było to ciekawe doświadczenie. A, co to? To jak chabry, tylko że chabry trochę mniejsze, zdecydowanie mniejsze są, ale fajne, fajne. Takich jeszcze kwiatków nie widziałam tu. O, i brzozy. Nie, to akurat chyba nie jest brzoza. O, tu są jakieś brzozy. Ciekawe. Ależ ona się wylata. Pięknie jest. Tak, my chyba już idziemy dobrą drogą. To co myślałam, żeby właśnie ominąć to, to wejście do... E, przejście przez... E, tutaj jest wodospad, także jest wszystko na swoim miejscu. To my idziemy sobie dalej, widzicie, tak nagrywam, idę i nagrywam. O, już słychać wodospad. Patrzcie, koniczyny. Widzicie, tam idzie turysta. Nie wiem, może ktoś, kto mieszka tu czy coś, ale ja go widziałam, jak jechałam i był taki moment, że właśnie myślałam, czy mam jechać w prawo, czy mam jechać w lewo. Ja pojechałam w lewo, a on poszedł w prawo i on trafił na tą drogę, którą ja zawsze idę. I on za chwilę stanie, bo musi przejść właśnie przez ten wodospad. Niestety on inaczej nie dojdzie. A ja już po prostu cały czas tam chodziłam wcześniej. Tamtędy. Też nagrywałam filmiki. Ja wiedziałam, że trzeba się jakoś na drugą stronę przedostać. I tym razem ja idę po tej stronie. O, wodospad. Zobaczcie, jak tam jest fajnie. O, oczywiście katla już w wodzie.
No tak, napić się. No. A ja dla niej niosę pół litra wody, no. W bagażnik, no. Może tu szczaw będzie. Zobaczymy, co znajdę ciekawego. Ciekawe miejsce, takie bardzo rude kamienie, pełne jakiegoś pewnie minerału żelaza. Czy minerał to żelazo, żelazo to minerał, bo ja już nie wiem, wiecie. Przepiękny widok, tam widzicie, nie wiem czy widać, czy kamera to uchwyci, ale to właśnie jest e, ten ocean i właśnie na wysokości prawie tego słońca, które teraz przeszkadza, tam jest lodowiec i ja nie wiem, czy go widać, Snæfellsjökull, nie wiem, czy go widać. W każdym bądź razie pokażę wam tu panoramę. Mój turysta jednak się zgubił gdzieś, nie wiem, może jeszcze za mną dojdzie jakoś. O! I my sobie tu idziemy takim właśnie pięknym, pięknym krajobrazie. Już mam nos zatkany, coś mi tam leci. Widzę żółty słupek, czyli, czyli tam troszeczkę dalej już jestem na linii e, tego, na, na, na trasie jestem, czy na, jak to się mówi, na szlaku. O, na szlaku już jestem i teraz właśnie jest ten odcinek, że trzeba po takim czymś tu przejść i później już tam właśnie się wszystko to, no w sumie cały czas po tej trawie się będzie teraz szło. I taki mamy oto szlak, ale ja tu widzę szczawie i tak sobie myślę, żeby wejść tu, może się trochę zaopatrzyć w tym sklepie, o ile tu się da, bo tu jest strasznie dużo trawy. Bardzo dużo trawy, ojej. Nie wiem, czy cokolwiek da się tu wygrzebać, ale on jest. Ano jest, widzicie, tu jest właśnie szczaw. Te czerwone. No i pytanie, czy... No trochę postoję, pozbieram, bo mam ochotę na zupkę szczawiową. Okej.
Halo?
Okay. Um, już jest godzina w pół do jedenastej w nocy. Zaczyna się ściemniać. Nie, serio, zaczyna się ściemniać. Już o pierwszej, w pół do drugiej w nocy już jest szarówka. W tej chwili się tu w Reykjaviku robi. Także już nasze białe noce się będą powoli kończyć. A jeszcze miesiąc to już w ogóle będzie ciemno w nocy, w sensie takim, że te cztery pięć godzin, może nawet więcej. Ja nie pamiętam i nigdy nie zwracałam na to jakiejś większej uwagi, jak to wygląda. A my sobie idziemy, maszerujemy, bardzo przyjemnie jest. Przepiękna pogoda. Jestem bardzo zadowolona, że wyszłam. Oczywiście aplikacja Endomondo wraz ze mną.
I zobaczymy, jak daleko poszliśmy, w ile kilometrów. Nie wiem, ja tak myślę, że ze trzy i pół więcej chyba raczej nie przeszłyśmy, bo nie czuję się jakoś specjalnie zmęczona, a też aż tak długo nie, nie idziemy. E, zatrzymałam się trochę na szczaw i wam powiem, że ile mam. Tu trzymam kamerę w jednej ręce, drugiej pokażę wam, o, tu jest szczaw w siatce, w siatce z monopolowego, słynna siatka z monopolowego. <laughs> Właśnie tak pomyślałam, może monopolowy by mnie zasponsorował tu w siatki. <laughs> I w coś jeszcze może, byłoby też ciekawie, nie? Jeszcze chyba monopolowy nikogo nie sponsorował. <laughs> Ale jaja. No, nie, no żartuję. Dobra, nie patrzcie na mnie, patrzcie na widoki, bo właściwie widoki są ciekawsze jak ja. Przepiękne tereny są, to wszystko jest takie po prostu niesamowite, tylko że źle się trochę idzie po tej drodze. No po tej jeszcze się dobrze idzie, ale są odcinki, gdzie są takie kamienie i przed chwilą bym sobie trochę nogę złamała. No może nie złamała, ale wygięłam sobie nogę w dziurę wpadając. Ech, tu jak widzicie gdzieś jest woda. Gdzieś po prostu jest, no właśnie, tu o widać. Tam jest ta woda, ona gdzieś skądś wypływa, tu spod, pod ziemią, gdzieś po prostu płynie jakiś potok. Może i nawet nie pod ziemią, nie wiem, nie znam się. Ale to są bardzo fajne takie potoki, bo jak teraz idziemy z psem, ja idę, to pies może się napić. Nie wiem, czy tam będzie widać. Na tej górze tam siedzą barany. Islandzkie barany są właśnie takie na wolności. Mam nadzieję, że to coś troszeczkę uchwyci ta kamera. O, tu są. O, przepraszam. Wiecie, ja nagrywam moją starą kamerą. Starą kamerką, bo ona jest taka mała, fajna do kieszeni, żeby włożyć. Bo ta moja normalna kamera to ona jest dużo lepsza, ale taka buła i nie naładowałam w ogóle baterii. Nie ryzykowałam, że mi padnie w czasie mojego seansu. Zobaczcie, jak pięknie. O, i to płynie sobie aż tam. No właśnie. A Katla tam, nie widać jej pewnie w tej chwili, bo słońce jest na linii słońca dosłownie. Ale widoki są przednie, naprawdę jestem bardzo zadowolona, uwielbiam to miejsce. Jak się przeprowadzę, to ja się tak zastanawiam, jak się przeprowadzę, to mi będzie bardzo brakowało tych miejsc tutaj. I właśnie zaczynam kombinować chyba, jak tu gdzieś zostać i nie wiem właśnie jak. Muszę coś wymyśleć, bo mnie się tu najbardziej podoba, ja bardzo lubię tą część. I jeżeli mam być w Reykjaviku, to ja muszę mieszkać tu. No ale wiecie, jak to jest. Chcieć to sobie można, a czasami niestety nie wyjdzie. I to takie jest życie.
No ale zobaczymy, to się rozstrzygnie w ciągu paru, no dwóch, trzech miesięcy, mam nadzieję. Widzicie, tędy nie idę tą drogą, bo idę ścieżką, dlatego że właśnie tam są te kamienie najróżniejsze i widzę, że tu już jest wydeptane przez ludzi boczkiem, boczkiem, żeby było bezpieczniej dla nóg. O. A w ogóle ci, co są na Islandii, to w tej chwili są fajne przeceny. W radiu dzisiaj mówili, że nawet chyba do osiemdziesięciu procent w tym, w Intersporcie, chyba sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent. To możecie sobie iść coś zakupić. Ja bym sobie kupiła buty, ale nie wiem, czy mnie stać nawet na buty w tym miesiącu. Niestety, zobaczymy. Chętnie bym sobie nowe buty kupiła, bo te się już trochę zdarły. Ale ogólnie buty jeszcze mam, to może przetrwam. No bo w sumie za półtora miesiąca to już się będzie w innych butach chodzić. No nic, słuchajcie, co chciałam powiedzieć. Ja się będę z wami, kochani, żegnać. Będę wracać tą drogą, którą szłam wcześniej, jak nagrywałam na samym początku. No tak, szaleństwo psie. Ja muszę właśnie piesa mojego pilnować, bo może ktoś będzie jeszcze szedł. Ludzie bardzo lubią oglądać zachody słońca, wchodzą na te góry. A widzicie, ta góra, którą ja zawsze tak e, nagrywałam, to jest tutaj. I tam na górze widać coś, jest jakaś antena czy coś. To ja właśnie tam wchodziłam i, i właśnie mogłam widzieć tą część tutaj, to się nazywa Mosfellsbær, to jest miasto. I to właśnie wszystko jest tak połączone, także ja tylko za tą górą sobie mieszkam. I jak widzicie, tu po prostu jest przepięknie i przecudownie. Aczkolwiek nie ma mieszkań. No, <laughs> podsumowałam, nie? No, także nic mi się tu proszę nie obrażać, ani nic proszę nie brać do siebie, bo ja nie jestem takim człowiekiem, żeby z czegoś sobie takie po prostu zdania robić, po prostu, że ktoś mnie będzie łapał za zdanie, bo coś powiedziałam. Po prostu tak jak mówię, nie zrozumieliśmy się i czasami tak jest, że ludzie coś powiedzą, nie rozumieją się i na przykład się obrażają albo wyzywają i, i wiecie, ja nie lubię takiego czegoś, trzeba sobie wytłumaczyć, jak się coś nie zrozumiało i trzeba też zaakceptować, że czasami ktoś może mieć inne zdanie, niestety, i ja to rozumiem. No, także mam nadzieję, że Wam się podobał mój vlog wycieczkowy. Eee, I to byłoby na tyle na dziś. Pozdrawiam Was, dziękuję za subskrypcję, za łapki. Te w dół też, <laughs> spoko.
E, tak naprawdę łapki do niczego nie, nie, po prostu nie, nie jak to się nazywa. One są do niczego, także wy tam jeżeli przeżywacie, że macie łapki w dół czy w górę, to się nim nie przejmujcie, bo po pierwsze to można wyłączyć, a po drugie to jest tylko od YouTube'a dla nas nagrywających, żeby po prostu mieć jakiekolwiek e, spojrzenie na to, jak po prostu zrobiliśmy film. A tak to się do niczego praktycznie to nie tyczy. E, cóż, pozdrawiam was serdecznie, już mówiłam to, żegnam się, trzymajcie się. Na razie, cześć!